Wydaje mi się, że do 9, ale nie jestem pewien, musiałbym gdzieś sobie to odświeżyć, ale chyba wygraliśmy, jeszcze grałem w Rzeszowie 25-9 z Radomiem chyba w play-off i nie wiem, czy jeszcze gdzieś nie raz nie powtórzyliśmy do 9, ale do 7 na pewno nie, a szkoda, bo dzisiaj można było do 6, trochę przekombinowaliśmy na koniec, ale cieszę się z tego, jak zagraliśmy, jak zdeterminowani, z pełną agresją i ważne 3 punkty do tabeli.
Nie pamiętam, ale to może być dzisiaj, to może być rekord. <laughs> Ostatni set to nie jest jakość od Lubina, oczywiście, to jest coś specjalnie. Nie jest ważne, że wygramy do 8, do 7. Chcemy wygrać i to jest najważniejsze.
Musimy o tym jak najszybciej zapomnieć i już w sobotę następny mecz w Bełchatowie, także jeśli będzie nam to się działo w głowach, to nam na pewno nie pomoże.
Myślę, że z meczu na mecz będziemy się też rozkręcać, docierać. No teraz te mecze są co 3 dni, więc każdy taki mecz trzeba traktować jako też taki dodatkowy trening. Fizycznie czujemy się nieźle, jesteśmy wszyscy do dyspozycji trenera, więc tutaj możemy w pełni rotować. Dzisiaj pierwszy raz podwójna zmiana się pojawiła. Wszedł później Dominik za Tomka, więc no myślę, że szeroki skład to jest bardzo ważne, bo teraz ten maraton się rozpoczął, zakończy się w grudniu, więc cieszymy się z tego, jak zaczynamy. Trzeba te punkciki ciłać, żeby do tej ósemki się dostać.
Przygotowaliśmy się na bardzo trudny mecz, bo podczas przygotowania dwa razy przegraliśmy z nimi, więc wiedzieliśmy, że to nie będzie spacerek. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, bardzo zadowolony, że mamy 3 punkty. I też przed meczem powiedzieliśmy, że chcemy budować jakieś emocje razem z kibicą i myślę, że to bardzo, bardzo dobrze funkcjonowało.
Mieliśmy troszkę większe oczekiwania po tym okresie przygotowawczym. W pierwszym secie troszkę gdzieś tam zaczęliśmy już grać swoją grę, drugi set. Myślę, że to była już fajna, fajna do oglądania jakby dla oka, dla kibica. Fajny mecz był. I troszkę szkoda, bo mogliśmy powalczyć na przewagi, mieliśmy bardzo dużo kontrataków, których nie wykorzystywaliśmy. I tego jest największa szkoda. A trzeciego seta to nie będę komentował, jeśli mogę.
Tu chwalić też Lubin, bo dobrze grali w obronie. No ciężko było czasami tą piłkę skończyć, mimo że mijaliśmy blok, to podbijali, wyprowadzali kontrataki, parę razy nas skutecznie zablokowali, więc to nie jest też tak, że my tą przewagę tracimy tylko po prostu oddając po własnych błędach. Więc trzeba przeciwnikowi też dodać, że parę akcji miał bardzo dobrych. Uczulał nas trener przed tym na odprawie, że Lubin jest dobrze broniącą drużyną, system blok obrona u nich fajnie funkcjonuje, więc byliśmy gotowi na dłuższe akcje, no ale w tym trzecim secie tych dłuższych akcji nie było aż tyle, więc się cieszymy.
Myślę, że od początek od razu Pokazywaliśmy, że dzisiaj zagrywka będzie ważna, jak Juri od razu zaczynał z asem i potem jest coraz, coraz łatwiej na bloku. I w sumie jestem szczęśliwy, bo myślę, że dzisiaj można widać, że na własnej hale będzie bardzo trudno wygrać z nami.
Dwie porażki, ale nie chcemy, żeby nas skreślano z roli czarnego konia. Mam nadzieję, że będziemy dalej ciężko pracować, pokazywać przede wszystkim charakter na boisku, żeby faktycznie drużynom grało się przeciwko nam ciężko i żebyśmy zdobywali przede wszystkim cenne punkty.
<laughs> Idziemy dalej. Mecz w niedzielę będzie trudny. Oczywiście gramy z Zaksą. Zapraszam wszystkich kibiców. Mam nadzieję, że hala będzie pełna i kolejne 3 punkty.